Dzień dobry wieczór, z tej strony Adi, a to kolejny odcinek z Jedi. I kontynuujemy nasza przygoda. Jesteśmy na nowej planecie Ilum. I zobaczmy, czym nos zaskoczy. Widzę od razu, że zimno w chuj. Strzaskane jezioro. Dostaliśmy miecz od, od naszej koleżanki, ale nie mogła go użyć z jakiegoś powodu.
Świątynia Jedi. Trochę minęło, ale... Tak. Pamiętam. Każdy Jedi ją odwiedza. A raczej odwiedzał, gdy istniał zakon.
Ale halne wieje. Dobra, czyli idziemy do świątyni Jedi. No, czy teraz dobrze idę? Chyba tamtędy. Ale porywy wiatru. Jak tu można żyć? Jak oni to budowali w takim wietrze? Chyba że było kiedyś jakoś inaczej.
Chyba jest tam przejście. Będę uważał na lód.
Yeah, no nie godaj. K jest przejście. Aha. No oczywiście, że dziura w skale. Dobra, jesteśmy w innej części. I tu chyba się muszę wspinać. Ale tu biało jest. Co to? Mogę to zapolić? Jak mnie tam zdmuchnie, to ino roz. Dobra, czyli tu i w prawo. Nie, jednak do góry. Oho, kamienie zlatują. Czy ja będę musiał omijać głazy? Wygląda jakby ja. Mam nadzieję, że z żadnego nie dostanę. Dawaj, hop. To jest jakoś ta skała. Czy tu coś będzie? Czy tu jest jakieś po prostu... Jakaś skrzynka będzie pewnie. Albo powrót. Obi-Wan coś znalazł.
Dzięki.
Aha, dobra, czyli to jest pewnie do jakiejś skrzynki droga. No teraz jak tam skoczyć? Czy się po prostu mogę złapać? Nie, oczywiście.
Aha, po ścianie, no dobra. Teraz zauważyłem.
Kiedyś była piękna. Przynajmniej jest ciepło.
Okno powiększające. Czyli lupa. Ale kajo jestem? Wytłumaczcie mi. I czy ja tu w ogóle powinienem wleźć? Zaś kabel. Oho, to jakiś wygląda jakby jakiś sekret czy coś.
Pamiętam ten pokój. Mistrz Yoda stopił te drzwi i weszliśmy do jaskiń. Nie mocą. Tym kryształem. Przechodzące światło oddało ciepło. Możemy zrobić to samo.
No ale gdzie ja mu wpiąć ten kabel? Czekaj, zostaw go na chwilę. Wydaje mi się, że to jeszcze nie teraz. Tu jest jeszcze jakiś kabel. I co, dało to coś? Hmm. Czekaj, tu jest jakiś kabel. Nie mogę go złapać.
Słyszę, B D. Pokaż.
Centralna komora wiodąca do kryształowych. Tu pewnie się stopi w jakiś sposób. Ale w jaki? Ty jeszcze zaś coś skanujesz.
Co znalazłeś? Tak? Pokaż.
Jak ja mu wrócić nazad? Mogę to odepchnąć? No ale co mi to dało? Wejść po tym nie mogę. Tu ino widzę, ale nie mogę się chyba wspiąć, no jak? Aha, tu się mogę wspiąć, dobra. To czekaj, ja to jeszcze raz popchnę w tamtą stronę. Nie wiem, czy mi to coś daje w ogóle. Zobaczymy. Czy ja to mam rozbić po prostu? Czy ja to mam do tego przyczepić? Chyba teraz zepsułem. No, zdecydowanie zepsułem. Ale mogę to chyba przyciągnąć, co? Dobra, to chyba powinno być tak. Czekaj. Czegoś tu nie rozumiem. Puść to.
Nie no, to świeci jakaś tam. Ale tam jeszcze było jakieś drugie okno? No bo tamten laser świeci tu. I być może jakbym tam wlazł, to by się coś udało z tym zrobić. No ale jak tam wleźć do góry zaś? Mogę się złapać tego? Nie. Hym, hym, hym. Zagadki, zagadki. Albo czekaj. To odepna. A to spróbuję tu podłączyć. Jak to tu podłącza? No to nie, to się zepsuło. Dawaj jeszcze raz. To świeci tam. A jak ja pociągnę ten... O! Coś zrobiłem. Roztopiłem. Dobra, czyli to był pierwszy etap. I co, ja tam mogę wleźć? Nie, no dalej nie. Chyba że się mogę tej liny chycić. Bo to w sumie działa jak lina. Nie wiem, co tu w środku znajdę. Kolejny kryształ. Podczas rozwiązania łamigłówki.
Ten kryształ zwiększa temperaturę światła. Musimy go odpowiednio ustawić i otworzyć okno naprzeciw wodospadu.
Ja wiem. No ale teraz jak to zrobić? Aha, czyli wróciłem do tego miejsca. Nie, to teraz patrzcie. To już wiem, co trzeba zrobić. Jeszcze raz. No, że jak ja potem przeskoczę na drugą stronę. Czekaj, czy ja tam w ogóle doskoczę? Żeby się tego złapać? Nie.
Hmm. Chociaż nie, przecież ja to mogę też z drugiej strony zrobić. Czekajcie jeszcze raz. Pyk. Dobiera odpiną. Na tym przeskakuję tam. Przyciągam to. Przyciągam ten kabel. Ten kabel wkładam tu. I teraz to odpycham. Dobra. Teraz mogę wrócić i otworzyć. Oj, oj, oj. No i właśnie o to chodziło. No teraz dalej nie wiem, czy ja dobrze idę. Czy tam jest po prostu jak... A tam jest echo. Czy zapis. Gdzie ja wlazłem? Jakieś jaskinie. Nie muszę odpocząć, ale ważne, że się zapisało. O kurde. To jest woda? Gdzie ja płyna? Patrzcie, niby lód, a tu ogień wybijo. O, skrzyneczka. Dawaj, otwieraj. Tam jest jakiś przys-, przy-, przesmyk. Przysmak chciał powiedzieć.
Dobra, Bibi. O co chodzi?
<laughs> Jak ty pod wodą godasz? Co tu jest? Będzie jakiś sekrecik. Pewnie skrzynka czy coś. Albo echo.
Każda ścieżka jest inna. Opanuj swój gniew.
Dobra, teraz w lewo. Tu chyba jest ten główny. Główna trasa. I hop.
Ze szczelin pod wodą wydostaje się ciepło, ale i tak jest tu zimno.
Wzywa mnie.
Kryształowe jaskinie.
Czuję to. Jesteśmy blisko.
Czyli dobrze przyszłem.
Jedi nie wybiera kryształu. On wybiera ciebie. Tak, trochę jak ty.
Co tu się stało teraz?
Pokaż.
Muszę zdobyć kryształ. Mhm. Chyba do tego mojego miecza, który jest zepsuty.
To niewielki wstrząs. Spokojnie.
No coś czuję, że ja będę uciekać przed tym. Ohoho, to że się zakręcił.
Może wytrzyma.
Dawaj, dawaj. I skok. Dobra, lecimy dalej. Tu jest ślizgawka? Bo innej drogi nie widzę. No to chyba trzeba się ślizgać. I łap się. I ja, widzieliście, jak odtrzasnął w ta ściana? Z jakim impetem? Jak placek bych się odbił.
Jesteśmy coraz bliżej.
To ten kryształ?
Śpieszmy się.
Dobra, oczywiście zapis. Ale wrogów tu nie ma. Przynajmniej mam spokój.
Czuję się, jakby otaczały mnie duchy. Nie. Nie jest dobrze. Trudno mi tu być.
Ej, no jak ja to mam ale blokować?
To oni. Jak nas znaleźli?
Aha. Dobra, chyba w taki sposób. Tam jest jakieś duże echo. Wolę te liny przyciągać, bo ja wiem, że i tak nie doskoczę. Czekaj, do góry czy na dół? Nie, do góry. Czy mu tej gałęzi chycić? Nie. Myślę, że stamtąd mam skoczyć. A teraz już możesz wleźć do góry. O. Coś ty zrobił, chłopie. Czemu tyś się nie, nie wskoczył na tę gałąź? Albo na ten kloc, nie, co to było? To było chyba z kamienia.
No i właź do góry. I teraz można tu skoczyć. Jeszcze raz, o. I tu jakieś duże echo jest. A to esencja!
Gdzie go widziałaś ostatnio?
No ale Kajo znajda jeszcze jedna.
Kierował się do jaskini. Wołał, ale nie mogłam go znaleźć.
Nie wydaje mi się, że to będzie takie łatwe. Czekaj, tam, to teraz tu. Ty no ile ich? Już nie ma mocy.
Sir, mamy problem. W pieczarach są sondy szpiegowskie.
Przecież nie mogli nas wyśledzić. Ale to samo powiedziałabym o Trili hakującej twój komunikator. Przeszukamy z Greezem modliszkę.
Dzięki. Wrócę, jak tylko znajdę swój kryształ.
Jesteś tam zdany na siebie. Nie ryzykuj, jeśli nie musisz.
Potęga i kontrola. Dajcie mi ten kryształ w końcu. Chcę miecz. Miecz bym chciał. Tam jest zaś jakieś wejście do góry. A tu co mi to daje? Aha, żebym tu sobie wlazł. To jest nazot? Ja, bo ja tam poszedł, dobra. To jest chyba taki jakiś skrót stąd. A ciekawe, co tam było do góry całkiem, jak się wspinął.
To on. Widzę, jak błyszczy.
Bo w sumie tak randomowo do tej jaskini wlazłem. Ale czemu mi kamera ciągle tam idzie? Ta woda wygląda, jakby była trochę gorąco. Ale nie, bo tam jest skrzynka. A no ja, bo tu już gorące źródło jest tu.
A, coś tam było.
Dobra, a tu coś jest? Tu jest jakaś jaskinia podziemna. Podwodno. O kurde. Dosyć rozległe miejsce. Dobra. Wchodzimy. I prosto do kryształu.
Jest gdzieś tam. Wyczuwam go. Zaraz wyjdziemy. Obiecuję.
No co mi... Czy ten kryształ mi da jakąś większą moc miecza? Czy po prostu jest to zwykły kryształ taki, jaki miałem?
A! A! B D! Nie podchodź tu! B D!
No oczywiście musiało się coś stać. I jeszcze B D jedna nie mam. Ale mógł za mną skoczyć przecież. Ty, co tu się dzieje? Biały ekran. I zniknął. To ten kryształ tu będzie? No, tam coś świeci, jakiś kryształek. I wszystko po taki mały kryształek, który się jeszcze rozjebał.
To koniec. Zawiodłem.
A on użyje teraz mocy i kryształ już odżyje.
Porażka to nie koniec, przyjacielu.
Albo B D jeden mu pomoże.
To dobrze, mały.
Nadszedł czas. To może być nasze ostatnie spotkanie. Wyczuwam nadchodzącą zagładę zakonu Jedi. <laughs> Nie! Porażka to nie koniec. To nieodłączny element ścieżki. Nadzieja nigdy nie zginie w tych, którzy wciąż walczą. Jak ty, B D jeden. Hmm. Wierzę, że znajdziesz kogoś równie dzielnego i wytrwałego, tak jak ty. I pomożesz, jak pomagałeś mi. Stracisz przez to swoje wspomnienia. Na pewno chcesz to zrobić? Rozpocząć szyfrowanie pamięci. Tylko po nawiązaniu więzi zaufania twoje wspomnienia powrócą. Wierzę w ciebie. Tak jak zawsze. I wierzę w osobę, którą mnie zastąpisz. Żegnaj, przyjacielu.
Twoje wspomnienia. Ryzykowałeś dla mnie? Ta, też w ciebie wierzę, mały. Tak, masz rację. Wciąż jest szansa. Zawsze jest szansa. Chodź.
Hmm. Aha, ja go mam naprawić, ten kryształ. Aha, czyli mogę se, se teraz sam tworza kryształ. I kolor se mogę wybrać, jaki chce.
Jest pomarańczowy. Ten fiolet, nie wiem, czy to jest fiolet, czy róż, ale wygląda fajnie. Dobra, czyli tworzymy swój własny nowy miecz. I teraz będzie w tym kolorze kryształu świecić. Szybko mu to poszło. No, no rzeczywiście świeci. To teraz dopiero dostałem... A patrzcie, teraz mam więcej kolorów. Pomarańczowy, zielony, niebieski. A jaki to jest turkusowy? No taki, taki prawie biały. Nie, to ja wolę jakiś taki... Taki męski taki. O, taki może być. Idealny. Jak to się rozłącza? Czekaj, to pewnie tu będzie napisane. Atak rozłączony mieczem. Ale to... Aha. No ale jak ja bym chciał mieć cały czas rozłączony miecz? Czy to tylko mam atak dodatkowy? No chyba tylko atak. A to dupa tako. Myślę, że cokolwiek więcej dostanę.
Ale wydaje mi się, że zakończymy w sumie w tym odcinku. Bo nie wiem, co się tam dzieje, czy tam będzie jakaś akcja. Wydaje mi się, że no nie po prostu tak wlazłem. Zmieniłem sobie miecz i tyle i się skończy ta wyspa, czy ta planeta. Wydaje mi się, że tu coś się jeszcze od, odpierdoli porządnego. Więc no zobaczymy to w następnym odcinku, a tymczasem dzięki za uwagę i do następnego. Nara.